Miała takie oczy bardzo niebieskie.
No, ona ładna była liczna.
No, ale oczy to masakra. Myślałam, że ona ma soczewki.
No może ma.
No nie, nie miała.
Co ty tam robisz?
Nic, spod głowa kręcę.
Nie, no spadaj, Kamil.
Kamiś. Uśmiech. Kamisia.
A weź tak oddal. Minusikiem, minusikiem. Nie ty.
O! Gdzie tu jest mi?
Światło zgasiłem.
<laughs>
Jakie światło?
Nie, bo nie widać. Jak się naciska? Tu się... Tak się... O, jakie światło. Ja, ale się trzęsłem.
O, moja noga. Dobra, schowam ją. <laughs> Nie, nie ma.
Co?
Ten wzrok.
Hm, to nie mój. To mój, dobra.
To twój?
Brzuch.
Nie, nie spada.
No dobra, stop.
Jaki fajny sponczyk.
Pączik. Nie, ja nie lubię.
Ja też nie.
Dlaczego?
Naprawdę?
Nie, nie lubię.
Zostaw mojego królika. Z zoofilu.
Ja spoglądam spod łóżka.
Poduszka?
Spod łóżka.
Poduszka.
No nie kręć mnie.
Dlaczego?
No bo ile można?
Długo.